Kiedy szeryf Arthur Schley wszedł do kuchni starego domu na końcu drogi w Plainfield, nie spodziewał się, że zobaczy coś, co zmieni historię kryminologii na zawsze. Z sufitu kapała krew. Spojrzał w górę i zobaczył ciało kobiety, wypatroszone, bez głowy, zawieszone jak zwierzę po polowaniu. To był siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Tego dnia świat poznał nazwisko Eda Geina, cichego, nieśmiałego rolnika, który w samotności swojego domu stworzył prawdziwe muzeum śmierci. Kiedy policja weszła do środka, myśleli, że trafili do wysypiska śmieci. Brud, smród, resztki jedzenia, ale wśród tego wszystkiego rzeczy, których nikt nie potrafił zrozumieć. Miska zrobiona z ludzkiej czaszki, abażury z ludzkiej skóry, pas zrobiony z kobiecych sutków, fotel obity ludzką skórą i, najbardziej przerażające, garnitur uszyty z ludzkiej skóry. Wszystko wskazywało na jedno. Ed Gein nie był zwykłym człowiekiem. Był potworem, który przez lata wymykał się wszystkim. Edward Theodore Gein przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset szóstym roku w Wisconsin. Miał starszego brata, Henry'ego, i dwoje rodziców, którzy nie mogli być bardziej różni. Matka, Augusta, była fanatyczką religijną. Dzieciom wmawiała, że świat to siedlisko grzechu, a kobiety są narzędziem diabła. Czytała im Biblię i mówiła, że seks prowadzi prosto do piekła. Ojciec, George, był słaby, pijący i całkowicie zdominowany przez żonę. To Augusta decydowała o wszystkim. I to ona zbudowała mur między synami a światem. W tysiąc dziewięćset czternastym roku rodzina przeniosła się na odizolowaną farmę pod Plainfield. Daleko od ludzi. Daleko od pokus. Augusta chciała mieć pełną kontrolę nad swoimi synami i miała. Eddie był dziwny. Cichy, nieśmiały, zawsze z opuszczoną głową. W szkole nikt go nie lubił, a jeśli próbował się z kimś zaprzyjaźnić, matka go karciła. Mówiła, że inni są grzeszni. Więc Eddie został sam. Kiedy dorósł, nadal był posłuszny matce. Kiedy brat Henry próbował powiedzieć coś złego o Auguście, niedługo potem zginął. Oficjalnie w pożarze, nieoficjalnie policja miała wiele wątpliwości. Henry leżał na nietkniętej przez ogień ziemi. Miał siniaki na głowie. Eddie znalazł ciało bezbłędnie, jakby dokładnie wiedział, gdzie leży. Po śmierci matki w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku świat Eda runął.
Zamknął pokoje, w których przebywała, jakby chciał je zamrozić w czasie. Został sam na farmie, bez celu. Zaczytywał się w książkach o śmierci, anatomii, nazistowskich eksperymentach i mordercach. Coraz bardziej fascynowało go ciało i to, co można z nim zrobić po śmierci. Eddie zaczął odwiedzać cmentarze. Wyciągał z grobów kobiety przypominające jego matkę. Mówił potem, że pachniały za brzydko, by z nimi spać, ale chciał być jak one. Zakładał ich skóry, przymierzał piersi. Chciał stać się kobietą, choć w jego głowie to znaczyło coś innego. Chciał stać się swoją matką. W latach czterdziestych i pięćdziesiątych w Wisconsin znikały kobiety. Ośmioletnia Georgia Weckler, piętnastoletnia Evelyn Hartley, właścicielka baru Mary Hogan, aż w końcu Bernice Worden, właścicielka sklepu żelaznego w Plainfield. I to właśnie jej zniknięcie doprowadziło policję na farmę Geina. W sklepie znaleziono pusty nabój i ślady krwi prowadzące do jego samochodu. Tego samego, którym odwoził zakupy. A kilka godzin później w jego domu znaleziono ciało Bernice. Podczas przesłuchania Ed Gein był spokojny. Nie krzyczał, nie płakał. Z lekkim uśmiechem mówił o tym, jak zabrał ciało Bernice, jak wycinał części zmarłych kobiet, jak tworzył swoje trofea. Nie zabiłem ich wszystkich, mówił. Niektóre zabrałem z cmentarza. Kiedy policja sprawdziła jego źródła, odkryła, że wiele grobów było rzeczywiście okradzionych. Więc może mówił prawdę. A może niektóre kobiety zginęły z jego ręki? Do dziś nie wiadomo. Kiedy historia wyszła na jaw, Plainfield stało się centrum zainteresowania. Reporterzy z całego świata przyjeżdżali oglądać farmę potwora. Ludzie zaczęli żartować o Edzie, powstawały piosenki i czarne dowcipy. A Ed siedział spokojnie w zakładzie psychiatrycznym. Nie okazywał emocji, nie czuł winy, był idealnym pacjentem. Jego dom został spalony, prawdopodobnie przez mieszkańców. Na wieść o tym Ed tylko powiedział: tak bywa. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku stan Wisconsin uznał go za winnego morderstwa Bernice Worden. Stwierdził jednak również jego niepoczytalność. Resztę życia spędził w szpitalu psychiatrycznym. Był uprzejmy, spokojny, lubiany przez personel. Czytał książki. Pracował. Uśmiechał się. dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Ed Gein zmarł na raka. Został pochowany na tym samym cmentarzu, z którego przez lata wyciągał zwłoki. Obok swojej matki.